Let's go. I gotta stack it. I gotta have it. Breaking that money up. I gotta add it. I've been a savage.
Zima minęła, wreszcie zaczęliśmy się ścigać. Drifting rozpoczynam tutaj w Słomczynie. Fajny tor, lubię ten tor, znam go bardzo dobrze, też tak naprawdę w sumie wszyscy zawodnicy dobrze się tu czują. Na pewno pary są najbardziej emocjonujące, najłatwiej też popełnić błąd, ale też można no, fajnie pojechać, najwięcej dają adrenaliny, e, więc się nie mogę doczekać, bo po zimie tych par e, na pewno brakowało i tej adrenaliny, takiego no, eksperckiego no, pokonywania tych zakrętów z uwagą na, na tego zawodnika z przodu. Pierwsze zawody w tym sezonie, wydaje mi się, że y, tempo, technika jest dobra. Były to zawody driftowe, ale wyglądały jak rallycrossowe, przynajmniej po wyglądzie diabła, poobijany ze wszystkich stron. Na samym początku trochę ja się do tego przyczyniłem. Była taka duża, można powiedzieć, część sklejonej gumy do opony i po prostu w jednym zakręcie samochód po prostu popłynął przodem i nie dało się skręcić. Kolejne uszkodzenia auta były to uszkodzenia w walce, pod kontrolą, gdzieś się trochę dotknęło. Tak to jest w tej dyscyplinie. Na pewno kolejna runda będzie to runda Drift Masters w Irlandii, więc walka od samej top trzydzieści dwa do samego końca. Postaram się ten czas przed zawodami wykorzystać i trochę treningów zaliczyć.
Tell your man I got deals. Hey, I need it like right now.
Driftingowych Mistrzostw Polski. Biegły kierował.